Cool, right? Want to know where I got it?
Ого.
Well, look, go to C S dot money. It's a trade platform and a marketplace at the same time. Just choose, click, and get. Good luck, bro.
Rundę Force w wykonaniu Polaków. Scout Snaxa, zakupione Digle oraz C Z K. Ale terroryści chcą szybko podejść pod bombsite B. Tam aż trzech zawodników. Jeszcze z okolic shorta próbuje podejść jeden z przeciwników. No bardzo łatwa eliminacja dla Mauza. Nie stracił on nawet punktu zdrowia w tej sytuacji. Jeszcze Snax skoro zostaje namierzony. Davis eliminacją. Dodatkowo terroryści próbują już zaskoczyć. Atakują w tym momencie bombsite B. Heavy wychyla się cały czas, ale tutaj MOUZ mimo wszystko wcelowany z rogu. No i widzimy, że MOUZ teraz z eliminacją. MOUZ po raz kolejny. Resent dokłada refraga, jednakże vegi jeszcze na posterunku, ale Resent cały czas walczy. Chociaż, oj, tutaj Resent był bardzo bliski, żeby zauważyć naszego zawodnika. Jednakże widzimy, że terrorysta w tej sytuacji okazuje się lepszy. No i tradycyjnie to są rzucone smoki, resp, schody, no i oczywiście okolice dżungli. Jednakże tutaj vegi na konektorze zdobędzie pierwszą eliminację. Jeszcze drugi z przeciwników będzie chciał mu wejść pod celownik, ale vegi bez najmniejszego problemu wygra ten pojedynek. Terroryści atakują, bombsite w tym momencie opanowany, jednakże Ritz wygrywa swój pojedynek i vegi też dokłada trzecią eliminację w tej rundzie. Heavy pozostaje w sytuacji jeden na pięć, ale znów będzie wcelowany w pozycję Snax po raz kolejny niecelnie. Coraz mniej czasu do wybuchu bomby, jednakże Snax chce się wychylać, chce jeszcze w tej rundzie powalczyć, ale wie, że no niestety nie uda mu się już tego wygrać, chociaż uuu, proszę bardzo, Snax! Jeden strzał, dwa fragi na sam koniec rundy. Ale wydaje mi się, że zdążyłby rozbroić. Przecież miał defusa. Ma akurat M cztery, to jest jedna z lepszych broni po stronie Illuminar, chociaż Innocent nie daje sobie rady. Nero wygrywa pojedynek pod bombside'em A. Terroryści jeszcze walczą, ale Snax również z odpowiedzią. Ze snajperki będzie widział teraz rywala i Snax oddaje celny strzał w tej sytuacji. czterech na dwóch. Polacy mają dwa defuzy. Powolutku. Vegi teraz decyduje się na brojenie tej bomby. Kontrola rampy, kontrola konektoru. No i Illuminar Gaming wygrywa rundę na takim średnim wyposażeniu. Jest dobrze, no i bardzo mi się podoba, że jest wszystko ok. No ale ten moment Snax też chce pokazać, że jego snajperka ma się dobrze. Bardzo ważny zdobyty frag otwierający przez naszego zawodnika. Vegi chce bardzo agresywnie się wychylić. No i widzimy, że to są fragi dla naszych zawodników. Vegi po raz kolejny na konto Illuminar. I on domknie tą rundę trzema trafieniami na sam koniec.
Dwóch antyterrorystów właśnie pod tą pozycją. Jest to oczywiście Mauzinho oraz Innocent. Miejmy nadzieję, że teraz ta defensywa nie zawiedzie, ponieważ bardzo daleka droga rotacji od pozostałej części drużyny. Dopiero teraz co prawda vegi przyspiesza, ale tutaj MOUZ i Innocent czyszczą ten bombsite B. Trzy fragi od Mauzinha i na sam koniec również Ritz. Polacy wyskakują na B S, tutaj ustawiony jest Davey, ale tutaj antyterroryści zdobywają trafienia, jednak MOUZ świetnie się odwraca, zdobywa dwa bardzo ważne trafienia. Ale Heavy cały czas mimo wszystko szaleje. Innocent chce za wszelką cenę podłożyć bombę. I to mu się prawdopodobnie uda, dodatkowo też Mauzinho z trzecią już eliminacją, MOUZ po raz czwarty. I czy to będzie ace naszego zawodnika? Widzimy, bardzo chce zdobyć to trafienie. Recent jeszcze na placu boju atakuje pozycję Mauza. No i mimo wszystko Polak zdobędzie w tej sytuacji ace'a. Bardzo dobra runda pistoletowa w wykonaniu Mauza. I to jest wynik dziesięć do sześciu. Illuminar wychodzi z opresji. No i dwanaście H P na koncie antyterrorysty, chociaż Snax no miał bardzo łatwe trafienie i nie oszukujmy się, rywal z nożem wszedł mu pod celownik. Ale jeszcze Nero agresywnie, przewaga zostaje zdobyta przez zespół atakujący, przez zespół broniący oczywiście. Ale bardzo mocno poobijani są antyterroryści, dlatego Snax bez większego problemu podłoży w tej sytuacji bombę. Wycofa się z pozycji. Też widzimy, że zmienił sobie tą snajperkę na M cztery. Ale wydaje się, że tam A W P właśnie jest w okolicach rampy, dzięki czemu może bez problemu switchować te bronie. Tutaj zauważony Heavy likwiduje Nero, ale również też likwiduje on Mauza. Dodatkowo Wix chce podejść pod bombsite. Będzie atakował pozycję na konektorze. Mamy ustawionego Innocenta pod pozycją, ale Snax również na rampie da sobie radę i też Innocent w międzyczasie z trafieniem. No i na sam koniec pozostaje jeszcze Quicks, który wskakuje w Innocenta i zachowuje teraz swoją broń. Recent ucichł, bo na początku spotkania wymiatał, a później no niestety nie radził sobie zbyt dobrze. No i nie może się coś odnaleźć w tej końcówce spotkania. Jednakże nie możemy tego powiedzieć o Illuminar, bo ci w bardzo dobrym stylu podchodzą teraz pod bombsite B. Dave jeszcze jednak mimo wszystko jest na B S-ie, ale tutaj Snax sprawdza pozycję. No i Quicks teraz pozostaje w pojedynkę. Próbuje podejść od respa, ale tutaj już wcelowany jest vegi, również wcelowany jest Snax, ale finalnie to vegi zakończy nam to spotkanie. Terroryści znów na niepełnym wyposażeniu, bardzo mocno pobijani, czy to vegi, czy Ritz, no jednakże Ritz i tak agresywnie atakuje, jest frag zdobyty przez tego zawodnika, wie o pozycji kolejnego z antyterrorystów i to wykorzystuje w tej rundzie MOUZ. Polacy w tym momencie również plantują bombę, dlatego mamy przewagę czterech na trzech, podłożony ładunek, bombsite opanowany.
I zobaczmy, czy antyterroryści w ogóle będą chcieli odbijać, ponieważ no z tego co widzimy, ta bomba za chwilę może wybuchnąć, jednakże los z trafieniem, ale na całe szczęście Ritz na doskonałej pozycji. Znów sytuacja dwóch na dwóch. Tak, ustawiony w apsach, Mauzinho na B S-ie, ale tutaj Snax wiedział, w którym momencie ma się wychylić. Sytuacja jeden versus jeden. Powoli Snax wycofuje się z tego bombside'u, bo wie, że rundę jego drużyna wygrała. Na razie przecież same P dwieście pięćdziesiąt, a jedna broń na pewno leży na respie, przecież tam padł zawodnik antyterrorystów. Ale zobaczmy, że to jest cały czas sytuacja jeden na dwóch i teraz Innocent z bardzo ważnym trafieniem. Bomba defowana, ale to jest tylko fake, czy jednak nie? Jednak nie, jednak broi tutaj bombę antyterrorysta i Innocent, co prawda. Tak naprawdę bombsite A jest odpuszczony przez antyterrorystów, no i to będzie idealna tak naprawdę możliwość dla drużyny terrorystów, żeby już za chwilę zaplantować bombę na B S A. Tylko ustawiony Philfox na pozycji, ale jego pozycja jest na razie nieznana, chociaż Innocent dobrze się wychyla, bardzo agresywna gra ze strony Mocka. No i znów chce się wychylać w tej sytuacji. Innocent po raz kolejny i to będzie jeszcze jedna eliminacja od niego. W ogóle teraz wychyla się na mida jeden z zawodników antyterrorystów. Dodatkowo podejmuje swój pojedynek strzelecki Snax i to jest przewaga uzyskana przez zespół Illuminar Gaming. Snax chyba wie, gdzie znajduje się rywal, dlatego się po niego wychyli. No i odda kolejny celny strzał w tej rundzie. Snax z dwoma trafieniami pod koniec. No i teraz wychyla się agresywnie vegi, no i niestety ten nie radzi sobie z przeciwnikami, ale MOUZ no nie może się coś strzelić w ten Tetris. Bardzo mocno poobijani terroryści, ale w końcu powinien wychylić się Innocent. Snax z trafieniem, Innocent również dokłada headshota. Sytuacja trzy na trzy. Terroryści są no, kosmicznie mocno, mocno obici. cztery H P, jeden z przeciwników, dziewiętnaście. Również dwójka z nich. Widzimy, że MOUZ króci pozycję. No i dlaczego akurat teraz MOUZ decyduje się skrócić pozycję, skoro nie może tego zrobić? A za to Innocent pod bombside'em B rozdaje kolejne dwa strzały z Digla. Ale również w pewnym sensie też Innocent zaskoczył rywali. I teraz Snax tylko czeka na to, co zrobi przeciwnik. No i Snax widzimy wcelowany w pozycję. Terroryści powolutku chcą pozycję Pawła atakować, chociaż ten i tak radzi sobie bezbłędnie. Chociaż Ren odpowiada. Jeszcze agresywnie też Snax. No i mamy znów uzyskaną przewagę. Vegi po raz kolejny agresywnie na Innocent kontroluje ławkę. No Innocent widzimy, że nie ma sobie równych w ostatnich rundach. W poprzedniej rundzie na pewno złapał flow, złapał pewność siebie. No i teraz to wykorzystuje nasz zawodnik, zdobywając trzy trafienia w tej rundzie i również teraz wpadnie czwarta eliminacja od niego. Chociaż wydaje się, że będzie finalne wejście pod bombsite B. I tutaj wcelowany Snax, szybko odpowiada jednak Ren.
Następnie agresja, tutaj ważna wymiana za sprawą Innocenta, zdobywają dwa trafienia zawodnicy Illuminar i Innocent jeszcze z Mausem zdobywają kolejne eliminacje. Ale jeszcze Ritz oraz Snax pozostali przy życiu. Snax wcelowany ze snajperki w okolice ławki. Ritz wychyla się agresywnie, Ritz z bardzo ważnym trafieniem. Cały czas mimo wszystko wcelowany Snax w ławkę. Nie odpuszcza tej pozycji. Ale to jest znów bardzo wyrównana sytuacja w rundzie. Próba podejścia. Snax wychyla się tym razem od okna. Jednakże terrorysta jest w rogu. Snax oddaje strzał. Ale pytanie, co zrobi teraz zawodnik antyterrorystów? Snax nie popełni błędu. I to jest jedynie terrorysta, który zostaje wyeliminowany przez Snaxa. I mamy wynik szesnaście do czternastu. Zespół Illuminar Gaming triumfuje w tym meczu. Myślę, że no im więcej meczy wygra Illuminar, tym więcej szalichów będzie w stanie wygrać w dniu dzisiejszym. Tak teraz Mauzinho odpowiada, jeszcze Maus po raz drugi. Świetny początek rundy w wykonaniu drużyny Illuminar. No i jeszcze Ritz, widzimy, przycelował z Digla prosto w głowę rywala. Zynx skrócił pozycję. Tego spodziewali się przeciwnicy, dlatego bez większego problemu Illuminar przyjmuje stery w tej rundzie. B za chwilę będzie zaatakowany, bomba podłożona. No i kolejne czterdzieści sekund będzie należeć do Polaków, zwłaszcza że Mauzinho zdobywa w tym momencie hat-tricka. Na ten moment wychyla się vegi, nie sprawdza do końca B S, chociaż teraz się szybko poprawia i vegi za chwilę będzie miał okazję na hat-tricka. Rzucony Mołotow na Ninja, no i tam też antyterrorysta może mieć tarapat, Snax spali rywala i nagle Illuminar odzyskuje prowadzenie w tej rundzie. Te bronie robią niesamowitą różnicę, bo widać, że te kałachy na podejście pod bombsite A wystarczyły, żeby nawet w sytuacji trzech na pięciu pokazać się z dobrej strony. Wejście od rywali. No ale mimo wszystko jeszcze Tashin i Jinx nie są na B S-ie, dopiero teraz wykorzystują pozycję. No i to jest kolejna już eliminacja od tego zawodnika. Finalnie w tej rundzie przecież zdobył on trzy fragi. Snax wycofuje się pod rampę. No rywale nie mają zbyt dużej ilości czasu. To teraz Snax powolutku zajdzie na plecy, zaskoczy kompletnie rywala. No i bardzo dobra runda w wykonaniu Janusza, która da ekipie Illuminar Gaming drugi wygrany punkt na mapie The Vertigo. Dwóch. No widać, że te bronie na zasadzie digle, digle są naprawdę dobre w kontekście tych rund force, tych rund na typowej zbitce do dwóch tysięcy dolarów. Ale jeszcze mamy na posterunku Snaxa, jeszcze mamy Innocenta przy życiu, więc miejmy nadzieję, że uda się tutaj drużynie Illuminar Gaming wygrać rundę. Dodatkowo Innocent zdobywa fraga i Snax musi teraz walczyć w pojedynkę. Ten rywal namierzony. Drugim jeszcze nie ma pojęcia nasz zawodnik, dlatego wychyla się agresywnie. No i Snax go likwiduje. Jeszcze chowa się Snax, no i to jest świetna sytuacja wygrana przez Janusza. pięć do jednego dla Illuminar. Mam nadzieję, że Illuminar będzie to w dobrej dyspozycji w tej rundzie, bo wchodzą oni pod bombsite B. Vegi daje bardzo ważne trafienie, ale jeszcze jest na bombsite Sinks, który wspiera się granatami.
Vegi nie zamierza się, widzimy, wycofywać. Coraz mniej czasu do końca rundy. Vegi daje wyrównanie. Polacy teraz nagle przyspieszają pod bombsite, a Snax zauważa rywala i widzimy, że tutaj próbuje z nim się bawić kotka i myszkę rywal. Ale Snax pytanie, czy zdąży w ogóle podłożyć bombę, bo ten pędzi na B S A. I paka w tym momencie plantowana, antyterrorysta tam pędzi, ale widzimy, że niecelny strzał i Snax to wykorzysta. Świetnie to rozegrał w tej sytuacji Janusz. No i to jest jedynie Solek, który ma statystyki jeden sześć. I to jest jeszcze Snax wcelowany w pozycję, no ale za chwilę prawdopodobnie będzie bronienie bomby, ale tutaj nasi zawodnicy powinni wiedzieć, że zbyt dużo czasu on, to on nie będzie miał. Ale jednak Vegi i tak zdobywa dwa trafienia otwierające, no i Light nawet ze snajperką może się wychylać, ale i tak Polacy z tym kałachem są dużo, dużo mocniejsi niż rywale i widać, że to spotkanie po prostu należy do nich. Solek za wszelką cenę chce odpowiedzieć, ale Vegi tutaj był na to przyszykowany. Trzy fragi od Vegety. No i naprawdę bardzo solidna runda w wykonaniu Illuminar. Arek próbuje jeszcze zaatakować. Arek chce tutaj zdobyć czwartą eliminację w tej rundzie. Ale rywal tak nie do końca. Podchodzi mu pod celownik. Za to pod celownik Ritza za chwilę może podejść Taszkin, który w tej sytuacji jest bez żadnej szansy. Polak miał dużo lepszą pozycję, Polak miał dużo lepsze możliwości. No i Sinks w sytuacji jeden na pięciu zdobywa tylko jedno trafienie. Teraz jeszcze Ritz wejdzie pod bombsite. A, frag wyrównujący zdobyty przez Polaków. Szybko jednak Light ze snajperki daje sobie radę. Chyla się na niego Ritz, ale chyba nie zauważył rywala. Ten teraz może ze snajperki się wcelować w pozycję. Zobaczmy, że Light może mieć tu ogromną przewagę pozycyjną. Nie do końca wie, gdzie jest jego przeciwnik. Ritz przecież znajdował się przed chwilą na B S-ie, a jeszcze teraz Ritz zaskakuje kompletnie Sinksa. No i również Light będzie za chwilę zaskoczony przez Ritza. To jest świetna runda w wykonaniu Polaka. Naprawdę dwieście I Q wykonał w tej sytuacji nasz zawodnik. Tutaj jedno wychylenie później. Wejście na bombsite, likwidacja snajpera. No i na sam koniec jeszcze podjęty pojedynek z Saikenem. No ale ten pojedynek niestety przegrany, dzięki czemu może się wychylić Saiken po raz drugi. Tak, z tym razem odda niecelny strzał. Walki, próba pojedynku strzeleckiego. No i Solek znów z trafieniem. Pistolety znowu dobrze rozgrywane przez Niemców, jednakże Maus jest w stanie odpowiedzieć. Sinks z szybkim refragiem, Maus po raz drugi. Ale nie przewaga zdobyta przez terrorystów, ale cały czas mamy Ritza i Mausa przy życiu. Brakuje co prawda defusa, ale mamy jeszcze Mauzinia, który no pędzi po te trafienia. Ritz też daje coś od siebie i to jest sytuacja dwóch na jednego na korzyść dla Illuminar.
No i Light tutaj próbuje jeszcze tą rundę wygrać. Mouse celowany, no i Mauzinho wygra tą sytuację, ma defusa i runda wygrana przez naszą drużynę, wynik trzynaście trzy. Po prostu no teraz te pistolety ogólnie są mega podbustowane, bo no jednak te rundy eko robią różnicę, można zdobyć łatwe eliminacje. Jak teraz te łatwe fragi sypią się na konto I H G, bo przewaga cztery na trzy. Nic jeszcze w międzyczasie z eliminacją. Pozostała dwójka pozostała przy bombsite B. Może przełączymy się na nich, bo vegi na plecach z trafieniem. I vegi, czy domknie to spotkanie vegi? Tak jest, wyciąga Teka. No i Tek, myślę, zakończył nam to starcie. Moment jednak, widzimy, że Snax jeszcze zauważa przeciwników. Powolutku wydają się terroryści pod rywala, ale Dracula z eliminacją Mouse szybko odpowiada. Jeszcze Mauzinho jeszcze z jednym trafieniem. Trzeba przyznać, że Pistol God naprawdę Mauzinho prezentuje się w wysokiej dyspozycji na tych rundach pistoletowych. Innocent kontroluje plecy i sprawdza jeszcze drzwi, co daje przewagę ekipie Illuminar Gaming trzy na jeden. Pozostaje Wallax, który podchodzi od drzwi, próbuje zaskoczyć rywali, no i niecelne strzały, ale Innocent nie da sobie rady niestety w tej sytuacji. Jeszcze zaskoczony zostaje Snax. To jest sytuacja jeden na jeden z Mausem, ten ma już dwa trafienia. Wallax również z dwoma trafieniami. Kwestia, kto tutaj zdobędzie hat-tricka. Się wychylać cały czas Janusz, zauważony i zlikwidowany przez Liptona. Powolutku antyterroryści chcą przejąć jakąś, jakiś teren na mapie i co tu się dzieje? Nagle Hochen, Son z trafieniami. To jest jedynie Maus przy życiu. W bombsite jeden z rywali. Zastanawia się Maus wychylić, jest frag, jest po raz kolejny ten zawodnik. Ale Lipton otwarte, dorzucone granaty. No i na ten moment antyterroryści zastanawiają się, jak to wszystko rozegrać. Chcą się wychylić. No i drzwi skontrolowane przez nich. Dwa fragi od ekipy broniącej. Maus jednak z odpowiedzią, no ale dodatkowo też Snax z eliminacją. Dracula natychmiastowo odpowiada i to jest jedynie Dracula przy życiu. Snax dwa H P, Ritz dziewięć, więc no niezwykle ciężka sytuacja. Chociaż aby się udało bombę podłożyć i tak jest, co prawda Ritz zanajdowany, ale bomba podłożona. Snax teraz pędzi na plecy rywalu, rywalowi. Zastanawiamy się, czy tutaj Snax wygra tą sytuację. Przyceluje Janusz, no i tutaj jakoś zaskoczyć przeciwnika. Na razie wyjście na rampę, jeden frag zdobyty, druga eliminacja od Wallaxa. vegi jednak szybko też odpowiada. Eliminacja trzy na trzy. Antyterroryści zmierzają, żeby teraz odbić ten bombsite. Ale my mamy dosyć solidne wyposażenie. Dodatkowo też vegi podejmuje pojedynek i widzimy, że w końcu Illuminar Gaming wychodzi z tej sytuacji zwycięską.
Także dosyć agresywna gra od Innocenta. Ten jeszcze widzi rywala i to są dwa fragi otwierające od Innocenta. Bardzo solidna gra. Bardzo pewne wychylenie się. No i już za chwilę może uda się jeszcze zdobyć to jedno, jedno trafienie, które da tą finalną przewagę naszej drużynie, która tak naprawdę zapewni sobie pewne takie zwycięstwo bez problemu w tej rundzie. No i właśnie Innocent to robi. Trzecia eliminacja od niego. Snax w międzyczasie też dokłada cegiełkę. Kałach. Jedna A W P. Tam zakupiony, jest zakupiony również Tech nine, więc to na pewno jest bardzo ciekawa broń po stronie polskiej organizacji. Jednakże Kochen z B S A zaskakuje. Polacy bardzo mocno atakują pozycję na bombsite A i to są dwa fragi zdobyte przez Polaków. Dracula jednak z A W P jest w stanie odpowiedzieć. Zdobywa teraz bardzo ważne trafienie. Wyskakujący z wentylacji przeciwnik był naprawdę niebezpieczny. Też teraz niestety Snax się wychyla, ale jednak dwa H P na koncie. Jednak bardzo ważna eliminacja. Próba brojenia, ale tutaj Snax wlatuje w rywala, ale no zoom. Bardzo skuteczny, ale był jeszcze Innocent na posterunku. Jedna osoba. No i zobaczymy, czy Polacy będą w stanie tam to ostatnie spotkanie w dniu dzisiejszym zwyciężyć. Na ten moment. Dodatkowo Snax z trafieniem otwierającym, ale Sun agresywnie. Teraz jeszcze Wallach z trafieniem, ale próbuje walczyć Ritz. Ritz, świetne pestki. MOUZ jeden na dwóch, jeszcze widzi rywala. MOUZ agresywnie atakuje pozycję. Wiemy, że jego stać na tych rundach pistoletowych na, o zwycięstwo. No i to był jeszcze fenomenalny strzał z U S P K. Sytuacja jeden na jeden. MOUZ widzi pozycję, widzi rywala i będzie pikował, i będzie kolejny headshot w jego <laughs> wykonaniu. No i ja tutaj naprawdę jestem pełen podziwu. Znaczy ogólnie nie mam tak, mnie gardło w ogóle nie boli ani nic, nie mam żadnych bólów, coś, tylko typowa gorączka, nie? To jest najgorsze. Jakby mnie coś bolało, to bym był nie zaniepokojony, nie? Ale właśnie nic, totalnie nic. Jedynie osłabienie i gorączka, to jest najgorsze. Nie lubię tego strasznie. Ale Illuminar, teraz widzimy wejście pod bombsite. A, ale to wejście kontrolowane, dwóch na dwóch. Innocent z trafieniem i to będzie jedynie Dracula przy życiu. I koniec spotkania. Illuminar wygrywa.
Osamotniony, no a właśnie na bombsite B pędzą gracze Illuminar, no i za chwilę pochylnią będą wbiegali Innocent i spółka, już namierzony jeden z zawodników Espady. W tej chwili strzelają w jego kierunku zawodnicy Illuminar, ale bomba za chwilę będzie podkładana, już vegi będzie to właściwie robił. Jeszcze trzeba się strzec, ale Innocent z pierwszym fragiem, za chwilę Paweł może, może dołożyć kolejne, chociaż pomaga mu póki co drugi Paweł, czyli Ritz, no i Polacy świetnie wbijają na bombsite A.
Przepraszam, znaczy na bombsite B, przepraszam, oczywiście jeszcze Mausinio z eliminacją, kolejne zabójstwo od Vegiego, świetnie radzi sobie ekipa Illuminar, no i Innocent to wszystko kończy. Natomiast za chwilę będzie mógł tą drabiną wyjść, bowiem Illuminar rozpoczyna atak. Ritz i Snax z kolei podążają od nogi, tutaj z kolei teraz przeniósł się Patsy, będzie trzeba na niego uważać. Jeszcze Dima zabija Vegiego i niestety, ale póki co nie idzie to runda po myśli Polaków. Ale na posterunku jest Maus, dwa fragi od polskiego zawodnika. No i Illuminar wciąż ma spore szanse, aby to wygrać. Jest niestety Dexter. Od B S A musi się mieć Maus na baczności, zabije jeszcze Dextera. Też Illuminar wyrównuje porachunki za to, iż Ritz został ubity, niestety Dexter otwiera tę rundę, zabijając Snaxa, no ale liczymy, że za chwilę się zrewanżuje Maus, dokładnie to robi. Jeszcze Innocent zabija Patsiego i Illuminar przechyla szalę zwycięstwa, przynajmniej chwilowo na swoją korzyść. Pójdzie jeszcze od drabinki zawodnik, tutaj patrzy Maus i nie daje szans Finiganowi. W międzyczasie jeszcze zadał Ritz, ale dzięki tego, temu fragowi Mausa przewaga leży po polskiej stronie. Vegi, odwróć się w lewo, proszę cię, zobacz swojego przeciwnika, dokładnie to robi Vegi, w porę się odwrócił na szczęście. Zorientował się, zanim było na późno, no i zostaje tylko Dima, no a przed nim Vegi oraz Maus. No i liczymy, że nie dadzą tutaj rosyjskiemu zawodnikowi Polacy najmniejszych szans. Jednak muszą wziąć tę bombę, no i niestety się zrehabilituje. No ale tak jak mówię, najważniejsze jest to, aby poszło dobrze Illuminar, a nie mi, bo ja tak naprawdę mam tu nic do powiedzenia. Najważniejsi są polscy gracze i ich musimy w tym momencie wspierać. Jak widać, jest jakieś podejście od nogą, żeby tylko Dima nie zaskoczył Polaków, no i nie zaskoczy. Vegi w porę się odwraca i Jarek z fragiem, a nawet z dwoma zabójstwami, z trzema zabójstwami. Świetna runda w wykonaniu Vegiego, czwarte zabójstwo od Vegiego, genialna runda. Ale Ritz i Vegi genialnie w tym momencie fragują, świetne dwie głowy od chłopaków. Patsy co prawda odpowiada, ale przewaga liczebna wciąż leży po stronie Illuminar. Gracze Espady skupieni na bombsite A, a proszę zobaczyć, co robi Snax oraz Maus. Oni wbijają na pusty bombsite B, świetnie wyszła graczom Illuminar ta taktyka. Jeszcze Vegi walczy, drugie oraz trzecie zabójstwo w tej rundzie od niego. Zostaje tylko Dexter, ten jeszcze powalczy z Vegim, zabije go, ale i tak musi rotować w kierunku bombsite'u B, bo to na nim musi się w tej chwili skupić Rosjanin. Jak Kevlary u nich. Vegi postawił na defuse kita, no i jak widać aż trzech zawodników Illuminar kryje bombsite B i to jest strzał w dziesiątkę, bowiem tutaj atakuje Espada. No ale radzi sobie póki co z tym doskonale Innocent. Pierwszy frag dla niego odpowie Dima, ale jest jeszcze do pomocy Ritz, on w tej chwili musi uciekać, jeszcze właśnie trafi Ritz Dimę, świetnie to póki co zaczyna się dla Polaków. Dexter jednak odpowiada na Snaxie i Espada podejmuje decyzję o tym, aby rotować na bombsite A. Miejmy nadzieję, że Polacy w miarę szybko się zorientują, co się tutaj święci. I za chwilę odeprą ten atak, bowiem jak widać już Fina-, Finigan będzie podkładał za chwilę bombę. Dwójka Polaków idzie z kolei od starego B S-owego, no ale tutaj z kolei Dexter, trzeba uważać, panowie, no i niestety zarówno Maus, jak i Ritz zginą z rąk Dextera. Zostaje zatem tylko Vegi, czy on coś ugra? No już namierzony przez Dextera. Na szczęście jednak Polak zabija rosyjskiego zawodnika i jeszcze ten, prom-, ten, jeszcze ten płomyk nadziei jest.
No ale wydaje mi się, że będzie on z każdą sekundą coraz to bardziej nikły, bowiem jak widać czas ucieka, no a on oczywiście przemawia na korzyść ekipy Espady, już namierzony vegi niestety przez... I rotują w kierunku bombsite'u A, będą zdaje się schodzili drabiną. Tutaj z kolei jest na wagonie Dima, ale Innocent już go podchodzi od Olofa i za chwilę go złapie, dokładnie tak też się dzieje. A więc są jeszcze Polacy ze sporymi szansami na to, iż ta runda koniec końców wpadnie na ich konto. Jak widać Innocent będzie za chwilę wcelowany w tę drabę, no to jest bardzo ważne, bo tam jest trójka rywali, zabija Innocent Sotwika. Odpowiada co prawda Finnegan, ale i tak dobrze, że zdobył Paweł to jedno zabójstwo, dzięki czemu Snax oraz Ritz jeszcze będą mogli w tej rundzie powalczyć i ewentualnie ją wygrać. Finnegan podchodzi i musi się mieć Snax na baczności, bowiem będzie w tej chwili osaczany, ale zabija Patsiego Snax! Teraz jednak Finnegan go obija, no i w konsekwencji również Snax traci życie. I sytuację jeden na jeden, Ritz czy Finnegan? Jak widać szuka Fin- Finnegan Ritza, za chwilę go chyba namierzy. Odwróć się Ritz, no niestety. I to właśnie w kierunku bombsite'u B będą podchodzili gracze ekipy Espady. No i proszę zobaczyć, Patsy niestety zabija już Snaxa. Kolejna słaba runda Snaxa, nie wiem co się dzisiaj z nim dzieje. W poprzednich meczach nawet dobrze grał z tego co widziałem. No ale teraz to jakieś apogeum przyszło na Janusza i źle to wygląda, trzeba powiedzieć. Jeszcze jak widać ekipa Illuminar nie składa broni. Mauzinho teraz będzie miał okazję, aby zabić Sotwika i ją w pełni wykorzysta. I co ważne, bomba w tej chwili w posiadaniu Mauza. Podejdzie jeszcze Dexter, ale on ma tylko trzynaście A B, zbejtuje Mauza, ten się jednak nie da. Dwa fragi od Polaka, Dima co prawda odpowiada, ale nie mają czasu gracze Espady. A przeciwnicy również są dobrze ustawieni, za chwilę tam Innocent może mieć problemy, póki co się jednak minął z Dexterem. No i miejmy nadzieję, że za chwilę to Polak wykorzysta na swoją korzyść. Jeszcze Ritz zabije Dimę, no i zostaje tylko Dexter, bomba będzie brojona, Dexter musi się pośpieszyć, ale zdaje się, że jednak Polakom uda się to wszystko rozbroić. Podchodzi w tym momencie od starego B S-owego Dexter, brój to, brój to, brój to Paweł. Niestety nie zdążył Innocent tego wszystkiego rozbroić. No i niestety bomba wybucha, a to oznacza tylko jedno, szesnasty punkt dla Espady.